Siema, witam Was na kanale Dream Hunter. Niedzielny poranek, udało się wyrwać, żeby jechać trochę pokopać. Plan był taki, żeby już dawno tam być, ale niestety mi się przyspało po wczorajszym meczyku, trochę poświętowałem, no i trudno. Yy, wracam na miejsce, gdzie byłem ostatnio, na tą rzekę, gdzie tak ładnie posypało i monetami, i innymi fantami. Tym razem mam ze sobą łopatę, więc mam nadzieję pokopać trochę więcej. No i co, widzimy się na miejscu. Zachęcam Was do subskrypcji oraz lajkowania kanału. Powodzonka, do zobaczyska przy pierwszym dołku. No i witam Was serdecznie przy pierwszym dołku. Wyszła taka monetka. Z tego co widać, to jest jelonek. Nie pamiętam nominału tej monety. Ale coś tam może dojrzymy zaraz. Który to rocznik? Czekajcie, spróbuję trochę przeczyścić. A nie jest to nic bardzo starego. Ale pierwszy fant, pierwsza moneta, jak najbardziej fajnie. Do zobaczenia przy kolejnym dołku. No i mamy kolejny ładny sygnał. Zaraz go kopnę, zobaczymy co to. Stały sygnał. Będziemy szukać, co to takiego. No i włączy się, jak już wykopię. No więc tak, sygnałek monetowy. I pojawiła się krągłość. Mamy dwadzieścia centów, ale obok jest jeszcze pięćdziesiąt centów. Więc mamy siedemdziesiąt centów z jednego dołka. Całkiem fajne. Do zobaczenia przy kolejnym sygnale. No i po wyciągnięciu tych siedemdziesięciu centów nadal bił sygnał i znalazłem kolejne dziesięć centów. I jak najbardziej fajnie. Do przodu o całe osiemdziesiąt centów na jednym dołku. Widzimy się przy następnym. No i mamy kolejny dołeczek. Tym razem dość głęboko. Był ładny sygnał. I mamy kawał aluminium. Pierwsze dzisiaj. Nie wiem, chyba jakiś kapsel od czegoś. Jakaś zatyczka. Na to bynajmniej wygląda. A nic, kopiemy dalej. Do następnego dołka. No i mamy kolejny stały sygnał.
W tym miejscu myślę, że będzie to współczesna moneta. No i zobaczymy, kopniemy, zobaczymy, co będzie. No jak się okazało, kochani, nawet nie trzeba było kopać. Leżała sobie w trawie. Jest dwa euro. Jak najbardziej dzień robi się coraz bardziej ciekawy. Do zobaczyska. No ja już przy kolejnym dołku piękny stały sygnał sześćdziesiąt dwa, co na Simplexie zazwyczaj oznacza monetę. A tu część puszki. No nic, mamy kolejne w dniu dzisiejszym aluminium. No na pewno jest to część puszki. Nic, lecimy dalej. Do zobaczyska przy kolejnym dołku. No i trafiłem kolejny fajny sygnał. I jest jeden P, stare irlandzkie. Zobaczmy, czy uda się rocznik dojrzeć. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Pozdrowionka. Lecimy dalej. No mamy kolejny dołek, tym razem dość płytki, a z dołeczka wyszedł taki oto klucz. Od czego? Tego prawdopodobnie nigdy się nie dowiem. Prawdopodobnie jest to klucz od jakichś drzwi po prostu, od zamka w drzwiach. No nic, kolejny fancik jest. Lecimy dalej. Do zobaczyska. Mamy kolejny bardzo, bardzo płytki dołeczek i wyszło z niego piękne euro. No to mamy kolejny hajs dzisiaj. Ale tutaj nad tą rzeczką często ludzie chodzą z psami. Często siedzą tutaj, także po imprezach. Nie tylko siedzą. Więc takie znaleziska w tym miejscu. Nic dziwnego. Do zobaczenia przy następnym sygnale. I kolejny piękny sygnał na współczesną monetę. I mamy kolejne dwa euro. No to już sobie tutaj troszeczkę poleżało. Nie wiem, z jakiego to kraju moneta. Ale całkiem fajna. Z tym wzorem dwueurówki jeszcze nie miałem.
Więc cieszę się tym bardziej. Kolejny hajs spada do następnego dołka. I kolejny sygnałek, całkiem fajny. sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, a wychodzi kapselek od Hennessy'ego. Nawet w całkiem dobrym stanie. Widzimy się przy następnym. Hej. No i mamy kolejny dość głęboki dołek, piękny sygnał. I to kolejny dowód na to, jak mylny sygnał potrafi dać ołów. Kawał ołowiu tym razem. To będzie ze trzydzieści deko, jak nie więcej. No i szukamy dalej. Pozdrowionka. No i mamy kolejny sygnał. Jak widać, jest kopnięte. Sygnał obiecujący. Zobaczymy, co to. Czekajcie, tylko wyciszę Simplexa. I szukamy. No i proszę. dziesięć centów. No to mamy kolejny hajs. Widzimy się przy następnym dołku. No i w takich oto pięknych okolicznościach przyrody zszedłem troszeczkę bliżej rzeki. Pierwszy sygnał, dołeczek. I mamy kolejnego w kolekcji łososia. Rocznika niestety nie widzę na nim, jaki jest, ale każda krągłość cieszy, więc szukamy dalej. Może coś jeszcze się tu skrywa? Widzimy się przy kolejnym. No i niedaleko od tamtego łososia trafił się kolejny sygnał. Jest gdzieś tu. I mamy kolejny kawałek ołowiu.
Szukamy dalej. No i kolejnym sygnałem z kolei okazała się pierwsza w dniu dzisiejszym stalowa zawleczka. Wygląda na zawleczkę do jakiejś konserwy, chyba ktoś tu zgłodniał siedząc na rybach. No miejscówka jest naprawdę obiecująca, tam widać jak żeruje pstrąg. Wiem, że w tej rzece jest także łosoś oraz w dalszych odcinkach pojawia się i szczupak, więc łowisko naprawdę fajne. Jak widać cisza, spokój, tylko szum wody i śpiew ptaków. No i lecimy dalej, szukamy dalej, zobaczymy, co jeszcze wpadnie. Do następnego. No i teraz mamy kombo. Na tej kępie trawy była dwójeczka, a pod nią troszkę głębiej coś takiego. Czekajcie, może jakoś uda się to trochę przetrzeć. Mamy maciurkę. Kolejne dwie monety, hajs i coś starszego trafiają do torebki. Pozdrawiam, widzimy się przy następnym dołku. I kolejny sygnałek na ścieżce, tylko ruszyłem ziemią i od razu wyszło. I to będzie kolejne dziesięć centów. Kolejny hajs w dniu dzisiejszym. Do zobaczyska przy następnym. I kolejny dołeczek, ja wiem. Metr od poprzedniego. I mamy kolejne dwadzieścia centów. Oby tak dalej, oby tak dalej. Trochę hajsu się dzisiaj nazbiera. Do zobaczyska. A żeby nie było, że sobie podkładam monety. Jak widać, ziemia w tym miejscu nie jest ruszona. Więc za chwilę wykopię i zobaczymy, co tutaj jest. No i tym razem myślę, że jest to pięć centów, aczkolwiek jak to pięciocentówki jest zdrowo nadżarte. Ale zawsze to kolejny moneciak, nie? Do następnego. No i mamy kolejny dołek. Tym razem taki polski akcent, a mianowicie kapsel od Lecha. Dawno takiego nie znalazłem. Pozdrowionka dla wszystkich poznaniaków. Trzymajcie się. Tym razem już nad samiutkim brzegiem rzeki do kolekcji Leszka. Pozdrawiamy także Łomżę. Do zobaczyska przy następnym sygnale.
I teraz taka mała ciekawostka. Pieczarka. Ale obok pieczarki w wodzie coś takiego. Widzę, że jest to jakiś pocisk, aczkolwiek na pewno jest to bardziej współczesne, ale nie idzie odczytać, co to jest. Może wy macie pojęcie, od czego czy do czego to jest. Dość ciężkie. No ciekawostka, ciekawostka. Spróbuję to jakoś może delikatnie wyczyścić i zobaczyć lepiej, co to jest. Jak macie jakieś pomysły, piszcie proszę. I tym razem nie simplexem, a samym okiem. Mamy kolejny hajs. Tym razem euro. Jedziemy dalej. I mamy kolejny dołek. <clears throat> Cóż za niespodzianka. Kolejny ołów. Kawałek spadł. No troszkę już go dzisiaj nakopałem. Ciekawe ile jeszcze. Do zobaczenia. No więc tak, pozdrawialiśmy Poznań, pozdrawialiśmy Łomżę. Czas na Tychy. Pozdrawiamy także mieszkańców Tych. Tyskie browary książęce. Trzeci polski kapsel dzisiaj. Ciekawe, ciekawe ile jeszcze dzisiaj wpadnie. Do zobaczyska przy następnym sygnale. No i mam kolejny sygnał. Jak widać wykopane. Więc szukamy, zobaczymy co to będzie. A jest. No one mnie dzisiaj po prostu kochają. Kolejne dziesięć centów. Trochę ich dzisiaj nazbierałem. Ale nie mam nic przeciwko temu. Do zobaczenia przy następnym dołku. I kolejny sygnałek. Z dołka wyskoczyła nam Elżbieta druga. Nic starego. No że czekajcie, gdzie to jest ten rocznik? Gdzie tutaj jest rocznik tej monety? Ale sądzę, że około dwutysięcznego. Jakoś tak. No nic, nie widzę. Aczkolwiek kolejna moneta. Jak najbardziej fajnie. Do zobaczyska przy kolejnym dołku. I zrobiłem dosłownie dwa kroki od tamtego miejsca, gdzie wyskoczyła Elżbieta druga. I mamy kolejny sygnał pod monetę.
Kopiemy. Zobaczymy, co będzie. No i niestety tym razem jest to kawałek puszki. Więc nie była to moneta. Nic, widzimy się przy następnym sygnale. I kolejny dołek. Dzisiaj bardzo ładnie sypie krągłościami. Kolejna irlandzka moneta. Troszkę dojechana, ale i tak jeszcze w całkiem, całkiem niezłym stanie. Wiecie, trochę ją wytrę może. <clears throat> O ile się nie mylę, jest to byczek. No i kolejne zwierzątko dzisiaj wpadło. Widzimy się przy następnym dołku. No i mamy następny dołeczek. Ja myślałem, że poprzedni kawał ołowiu był spory. Zobaczcie na to. W porównaniu do cewki. Cholera ma z pół kilo. No to ołowiu co sobie dzisiaj nazbierałem. Do następnego. No i mamy kolejny sygnał. Wykopany. Więc bierzemy pinpointerka i szukamy. Wyciszamy simplexa i jedziemy. No i tym razem nie jest to dziesięć centów. Jest to dwadzieścia centów. Kolejny hajs spada. Lecimy dalej. Do zobaczyska. Jak widać, dzisiaj królują sygnały na monety współczesne, co nie powiem tak, że mnie cieszy. Kopiemy, zobaczymy, co to będzie. Kolejny sygnałek. Trochę mi się go naszukał, ale jest kolejna irlandzka monetka. Nic starego, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok, więc ciutkę starsza ode mnie, ale jest kolejna krągłość. Widzimy się przy następnym dołku. No i mamy kolejny dołeczek. Ja powoli w sumie zmierzam już do samochodu, ale wychodzi kolejna irlandzka moneta. Już jedną dzisiaj taką wykopałem z jeleniem. Dość często na nie trafiam.
Czy to na pastwiskach, czy to gdzieś nad rzekami właśnie. Ale moneta jest moneta, fant jest fant. Zabawa jest i to najważniejsze. Pozdrowionka, do następnego sygnału. No i w cieniu drzew, gdzie myślałem, że wyjdzie tylko i wyłącznie śmieć, trafia się kolejna moneta. To dwa P w całkiem niezłym stanie. Rocznik jest troszkę zamazany. dziewięćset siedemdziesiąt, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Pozdrawiamy i do następnego. No i mamy kolejny dołeczek. Tak jak mówiłem, dzisiaj drobne mnie po prostu ukochały. Z jednego dołka trzydzieści centów plus kawałek ładnej zdobionej ceramiki. Do zobaczyska przy następnym. No i mamy kolejny sygnał. Tym razem jest to rączka od kołowrotka. Komuś nie poszło. Nic, lecimy dalej. I kolejna niespodzianka. <clears throat> Tym razem jest to, podejrzewam, że od obroży psa Bailey. Jest tutaj też numer telefonu. Bardzo czytelny, aż mnie kusi, żeby zadzwonić, czy chcą odzyskać swoją plakietkę od swojego pupila. Zobaczymy, może zadzwonię. Pozdrowionka. No więc czas się zbierać, czas na małe podsumowanie tego, co dzisiaj udało się wykopać. Fura ołowiu, bo tyle jeszcze go nie nakopałem. Trochę śmieci. Kapsel, tak, od Hennessy. Kawałek porcelany. Nabój, prawdopodobnie współczesny nabój od dubeltówki, ale nie jestem pewien. Kilka polskich akcentów. Piłeczka golfowa, klucz, plakietka od pieska z numerem telefonu oraz imieniem. Wpadło parę irlandzkich monet. Jeżeli się nie mylę, jedenaście sztuk. Po drodze jeszcze wykopałem takie pudełeczko. Widać, że jest to firma Dunlop i tutaj przechodził taki pan koło mnie i powiedział mi, że to jest stare pudełko, w którym były taki szybki zestaw do naprawy opony przy rowerze. Dętki właściwie. Stare, fajne znalezisko. No i najfajniejsze, co dzisiaj wpadło, no to całe dziewięć osiemdziesiąt w drobnych. Dziesięciocentówki mnie dzisiaj wręcz ukochały. Kilka dwudziestek, pięćdziesiątka, dwie dwój, jedynki, przepraszam, i trzy dwójeczki. No i jest pięknie. Więc żegnamy się dzisiaj z rzeczką. Lecimy do domu. Do następnego. Pozdrawiam.